Jesteśmy po raz pierwszy w Zamościu. Mam nadzieję, że nie ostatni. Trudno mi tak na gorąco po dwóch pierwszych dniach konferencyjnych ocenić, ale mogę tylko powiedzieć, że wszyscy uczestnicy, z którymi rozmawiałem, byli wręcz zachwyceni Zamościem i wszyscy mówili, że bardzo chętnie wróciliby tutaj w przyszłym roku również na Międzynarodowy Kongres 12 ekoforum.
Tegoroczna edycja jakie tematy podejmowała, na co też zwracano szczególną uwagę?
Mieliśmy bardzo ciekawy panel na temat odbudowy Ukrainy. Mieliśmy przedstawicieli władz samorządowych z Lwowa. Mieliśmy również bardzo ciekawą dyskusję o energetyce. Panel otwierający również polecam serdecznie. Wszystkie panele można obejrzeć w internecie. Zapraszam bardzo serdecznie na stronę facebookową ekoforum. Tam udostępniliśmy wszystkie sesje, które były transmitowane online.
Ekoforum ma konkretne zadanie, o czym też warto wiedzieć, uczestnicząc w takich spotkaniach właśnie jak to.
Ja przede wszystkim bardzo się cieszę, że mogliśmy w tym roku połączyć naszą dyskusję branżową z wydarzeniem, które od lat organizuje pan poseł Jarosław Sachajko. Na początku były plany, że tydzień wcześniej miał się odbyć festiwal, na którym dzisiaj tutaj jesteśmy. Zaproponowałem panu posłowi, żebyśmy połączyli siły. Pan poseł z takim entuzjazmem przyjął tą propozycję. No i dzięki temu z dwóch wydarzeń zrobiliśmy jedno duże, które będziemy, mam nadzieję, w przyszłych latach również rozwijać.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.